Państwa po raz dwudziesty pierwszy bardzo serdecznie. Kontynuujemy tą piękną tradycję. Możliwa jest ona dzięki sponsorom, którym coraz bardziej aktywnie widzą potrzebę dzielenia się swoim dobrem i przekazywania tym innym. Dzięki temu ten dzisiejszy dostatek w postaci tych chlebów, śledzi, groszy, które są tak ważne dla nas, Legniczan, ale myślę i dla wszystkich ludzi, że z tego można zrobić śniadanie. Śniadanie, które będzie symbolem dobrych ludzi, którzy mieszkają w Legnicy, pamiętają o tradycji, o naszych wspaniałych sponsorach, dzięki którym tutaj jesteśmy. Ja serdecznie Państwa witam i przekazuję głos biskupowi legnickiemu, który już po raz drugi uczestniczy w tym pięknym święcie.
Podtrzymując dawną i dobrą wielkopiątkową tradycję naszego miasta, sięgającą przecież dawnych minionych wieków, tradycję dzielenia się chlebem i rybami z bliźnimi, prośmy teraz dobrego Boga, aby pobłogosławił przygotowaną żywność. Niech Bóg udzieli swoich łask tym, którzy ten pokarm przygotowali, i także całej zgromadzonej tutaj wspólnocie, bo wspólnotę braci i sióstr wszyscy obecni tutaj tworzymy. Wszechmogący wieczny Boże i najlepszy Ojcze, Ty nieustannie troszczysz się o nas i dajesz nam do spożycia chleb, który podtrzymuje nasze życie doczesne. Twój Syn, ustanawiając sakrament Eucharystii, wziął chleb i przemienił go w swoje ciało. Ty wzywasz nas, byśmy okazywali sobie wzajemną miłość i dzielili się chlebem powszednim z naszymi braćmi i siostrami. Prosimy Cię, pobłogosław ten chleb, który pragniemy darować naszym bliźnim. Naucz nas spełniać w ten sposób przykazanie miłości, które zostawił nam Twój Syn. Pobłogosław także i te ryby, które są symbolem posiłku, jaki Jezus po swoim zmartwychwstaniu spożył z apostołami nad brzegiem Jeziora Galilejskiego. Wlej w nasze serca wdzięczność, którą pragniemy okazać Ci, dobry Ojcze, za dary, których nam udzielasz. Tobie chwała teraz i na wieki wieków. Amen.
Jeszcze raz witam Państwa bardzo serdecznie. Ekscelencji księdzu biskupowi bardzo dziękuję za to dzisiejsze wsparcie i też uczestniczenie w tym wyjątkowym wydarzeniu, bo to budujemy taką naszą wspólnotę, która łączy się w tych wyjątkowych dniach i w ty, przy tym wyjątkowym okresie świąt Wielkiej Nocy. Drodzy Państwo, wiem, że wielu z Państwa jest tutaj po to, żeby ubogacić swoje stoły wielkanocne też i tym darem, który przygotowany został przez kobiety Europy, ale wypieczone chleby przez piekarzy, którzy trudzili się i te wspaniałe bochenki przygotowali. Ci rybacy, którzy te ryby złowili i też dostarczyli na ten stół swój, swoim trudem, przyłączają się wszyscy do tego wspólnego wysiłku, a grosik, który za chwileczkę też staje się symbolicznym takim grosikiem przekazywanym, będzie tym początkiem dobrego czasu też i dla Państwa w tym wymiarze, który wiąże się z, dla nas wszystkich. Tradycyjny grosik, który niewątpliwie zawiera w sobie również historię i tożsamość naszego miasta. Ekscelencjo, tu jest właśnie śledź, jest grosz, jest herb naszego miasta. Niech on trafia do Państwa dom, domów, ale przede wszystkim otwórzcie serca na bliźniego, otwórzcie serca na bliskich Wam wszystkich, którzy są w Waszym otoczeniu. A dzisiaj przekazujemy, ja i moi współpracownicy, pan Krzysztof Duszkiewicz, e, mój zastępca, moi współpracownicy z ratusza, najserdeczniejsze życzenia wielkanocnych, zdrowych, spokojnych, rodzinnych świąt. Niech spokój i radość goszczą w Państwa domach i niech ten chleb będzie też takim i śledź takim dodatkiem do wieczerzy, którą będziecie wspólnie spożywać w dniach świątecznych i niech ona będzie też taką naszą małą, symboliczną darowizną dla Państwa wszystkich.
Serdecznie chleby, śledzi, grosze do Państwa dyspozycji. A więc bardzo proszę, nasza znana nam postać podchodzi, bierze sobie chlebek. Proszę bardzo.
Proszę bardzo, pani Gieniu, tak? Proszę podejść.
Nie, nie, nie. A my podamy chleby Państwu. Proszę bardzo. No nie, to ja podam, proszę. Proszę. Ekscelencjo, podamy po bochenku, no to... Dobra, proszę przechodzić, niech pani przychodzi. Proszę.
Proszę, proszę, tu, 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 tu. Pani.
Do...
Trzymaj pani śledzia.
A to już jest?
Jest, tak, jest śledź.
No to już ja oddaję. Nie, nie.
Tak?
To
Magda tak właśnie się myli.
Zajęte, zajęte.
Szanowni Państwo, bardzo proszę oczywiście podchodzić, żeby to szło sprawnie. Pani dostała chlebek, podchodzi dalej, tutaj po śledzia. Nie, proszę sobie nie brać, my podamy ten chlebek. Nie ma żadnego grosik. Pani chce mi dać, ja nie chcę, ja chcę pani dać grosik. Jest strefa aktywności gospodarczej w Legnicy, która również przyczyniła się do naszego po jednym grosiku. Na szczęście to jest talizman, proszę pamiętać, że